Nazywam się Darek Marek. To znaczy z Marek Darek jestem.
Trafiłeś w dziesiątkę. Oddam się. Nie łam się. Przełam się.
Jolka, kocham cię. Słyszysz? Kocham cię. Jeśli mnie oglądasz, to przełam się. Przecież wiem, że mnie kochasz.
W W. Przełam się.
Twarda woda szkodzi skórze. Wysusza ją. Dotknij skóry dziecka, a przekonasz się o tym najlepiej. Mleczko do ciała Synergy intensywne dla suchej skóry, zapobiegające wysuszaniu skóry, odżywia, wygładza i przynosi ulgę. Mleczko do ciała Synergy intensywne dla suchej skóry, gwarantowane przez Laboratoire Garnier. Przywróć skórze dziecięcą gładkość. Teraz dwa nowe mleczka łagodzące i regenerujące suchą skórę.
Ujęcie pierwsze. Biegnąca dziewczyna. Blondynka. W typie Denise Richards. Nie, to jest Denise Richards. Ucieka przed mutantem. Nie, po prostu ucieka. Jest gorąco, jest spragniona. Zbliżenie na wodę albo na Pepsi. Zmrożoną, pyszną Pepsi. Męska dłoń, przystojniaczek. No dobra, ale to mój film. Napisy końcowe. To jest film.
W trudnych chwilach Tomek używa droższego proszku, a Romek tańszego. Dosi Bioactive ze specjalnymi granulkami. Efekty wyglądają identycznie.
Nie widzę żadnej różnicy.
Więc po co przepłacać? Dosia Bioactive. Jakość za rozsądną cenę.
Początek dnia jest w twoich rękach. Możesz go zacząć tak, albo tak. Nowy balsam po goleniu Nivea for Men delikatnie pielęgnuje skórę podrażnioną podczas golenia. Intensywnie nawilżając, skutecznie wygładza skórę. Balsam po goleniu Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Idealny partner. Trzeba zawsze zatrudniać kogoś lepszego od siebie. I w lepszej kondycji, żeby nie marnować tu czasu. Pracowitego, z potencjałem umysłowym, zabawnego. Bo wspólny biznes jest jak małżeństwo. Sporo czasu spędza się razem. Wszystko razem. No, może z wyjątkiem tego, wiadomo. Chociaż jak się dobrze wybierze.
Znajdziemy ubezpieczenie idealne dla Ciebie. Amplico Life. Idealny partner na życie.
Promocja Kasi. Jeśli wyślesz piętnaście kuponów z promocyjnych opakowań, otrzymasz segregator na najlepsze przepisy Kasi dołączane do tygodnika Pani Domu. A jeśli wewnątrz opakowania znajdziesz ten znak, otrzymasz wspaniały mikser i pieczenie będzie jeszcze przyjemniejsze. Z Kasią ci się upiecze.
Wow. Innymi słowy, podwójny hamburger i podwójny cheeseburger po niewiarygodnie niskich cenach. Tylko teraz, tylko w McDonald's. Podwójny podbój podniebienia. Wow.
Kiedy widzisz, jak rosną twoje dzieci, jesteś przekonana, że ich kości są silne i zdrowe. Ale czy tak jest na pewno? Czy wiesz, że przeciętnie dzieci otrzymują tylko około pięćdziesiąt procent zalecanej dziennej dawki wapnia? Dlatego teraz płatki śniadaniowe Nestle, ulubione płatki twoich dzieci, zostały dodatkowo wzbogacone o wapń, tak niezbędny dla ich prawidłowego rozwoju. Chcesz, aby twoje dzieci rosły zdrowe? Wybierz płatki śniadaniowe Nestle, ulubione płatki twoich dzieci.
Precz ze śniegiem! Precz!
Obżerają się, rozbierają, a nawet ciężko pracują.
No dwadzieścia kilogramów gaci piorę.
Za pieniądze robią rzeczy okropne, bulwersujące i w dodatku jeszcze śmieszne.
Udało ci się!
Czasem przyznają, czego to ludzie nie wymyślą.
No dobra, przesadziłem, no.
Zwariowana forsa. Dziś o siedemnastej trzydzieści.
Głupoty, proszę pana, dziś jest mnóstwo.
Może umyć szybki?
Nie mają powołania do tego zawodu. Nikt z nich nie marzył w dzieciństwie, żeby ścigać bandytów. Trafili tu przypadkiem. Czy mimo to da się z nich zrobić karny oddział policjantów? Ich przełożeni nadal w to wierzą. Powodzenia! Najweselsza szkoła dla przyszłych stróżów prawa. Nowy serial Akademia Policyjna. Dziś o osiemnastej.